Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Żydzi porwali kamienie, aby Jezusa ukamienować. Odpowiedział im Jezus: ukazałem wam wiele dobrych czynów pochodzących od Ojca. Za który z tych czynów chcecie mnie ukamienować? Odpowiedzieli mu Żydzi: nie chcemy cię kamienować za dobry czyn, ale za bluźnierstwo. Za to, że ty, będąc człowiekiem, uważasz siebie za Boga. Odpowiedział im Jezus: czyż nie napisano w waszym prawie, ja rzekłem, bogami jesteście? Jeżeli Pismo nazywa bogami tych, do których skierowano Słowo Boże, a Pisma nie można odrzucić, to jakżeż wy o tym, którego Ojciec poświęcił i posłał na świat, mówicie, bluźnisz, dlatego że powiedziałem, jestem Synem Bożym. Jeżeli nie dokonuję dzieł mojego Ojca, to mi nie wierzcie. Jednak jeżeli dokonuję, to choćbyście mnie nie wierzyli, wierzcie moim dziełom, abyście poznali i wiedzieli, że Ojciec jest we mnie, a ja w Ojcu. I znowu starali się go pojmać, ale on uszedł z ich rąk. I powtórnie udał się za Jordan na miejsce, gdzie Jan poprzednio udzielał chrztu. I tam przebywał. Wielu przybyło do niego, mówiąc, iż Jan wprawdzie nie uczynił żadnego znaku, ale że wszystko, co Jan o nim powiedział, było prawdą. I wielu tam w niego uwierzyło. Oto słowo Pańskie. Dwa tygodnie nasze obecne, czyli ten czas, który się zaczął w ostatnią niedzielę, a skończy się w południe w Wielką Sobotę, nazywa się w liturgii Kościoła czasem Męki Pańskiej. I to z tego powodu krzyż jest zasłonięty. Ja myślę, że działała tutaj taka intuicja psychologiczna, że jeżeli coś mamy na co dzień, to łatwo się do tego przyzwyczajamy i żeby podkreślić najwyższe znaczenie tego, co mamy na co dzień, jakby zakrywamy to przed sobą. Krótko mówiąc, jest to zakrywanie mające na celu podkreślenie, że krzyż jest naszą nadzieją, bo przez krzyż Jezusa Chrystusa zostaliśmy odkupieni.
Dzisiejsza Ewangelia zaczyna się od przedstawienia takiej sytuacji, w której słuchacze Pana Jezusa osądzili, że On w gruncie rzeczy jest bluźniercą, uważa się za Syna Bożego i postanowili go ukamienować. I Pan Jezus pyta, a za jakie dary, którymi was obdarzam, chcecie mnie kamienować? Za jakie dobre czyny? Ja myślę, że jest to pytanie, które Pan Bóg nieustannie stawia nam. To jest, to jest temat odnoszący się prawdopodobnie do każdego z nas bez wyjątku, że niezwykle często się zdarza, że naszą odpowiedzią na dary Boże jest złość na Pana Boga. Nie będę tego rozwijał, zwłaszcza że nawet nie byłbym przygotowany do szczególnego rozwijania tego tematu, ale myślę, że jest nad czym się zastanowić. Warto przynajmniej takie pytanie gdzieś tam w serce swoje włożyć.
Przepraszam, jak
Otóż, otóż yy, oczywiście, oczywiście yy, nie udało się prześladowcom Pana Jezusa zrealizować swojego zamiaru. Nie udało się dlatego, że Jezus, prawdziwy człowiek, podlegający śmierci, ale podlegający śmierci, że sam wziął na siebie taką kondycję. On nie w taki sposób podlega śmierci, w jaki każdy z nas podlega śmierci. Jezus podlegał śmierci dlatego, że chciał podlegać śmierci. I w związku z tym także, jeżeli został zabity, to nie dlatego, że ścigali go, ścigali, w końcu dopadli i ukrzyżowali i potwornie zmaltretowali, tylko dlatego, że on dobrowolnie postanowił poddać się tym mechanizmom nienawiści, jakimi my zareagowaliśmy na niego, na Jego działalność wśród nas, no przede wszystkim na Jego działalność no, życiodajną, działalność, która osta- ostatecznie miała dokonać zbawienia całego rodu ludzkiego, pojednania nas z Panem Bogiem. I to Ewangelie bardzo podkreślają, że Pan Jezus umarł dlatego, że chciał. Czasem my na skróty ulegamy takiej pomyłce i wydaje nam się, że umarł dlatego, że to zostało o nim przepowiedziane. Tak jest, tak jest. No wystarczy przeczytać Psalm dwudziesty drugi, przedstawiający męki Mesjasza. Wystarczy przypomnieć sobie pieśni o słudze pańskim znajdujące się u proroka Izajasza. Tak jest, było przepowiedziane o tym, że Syn Boży umrze, nawet cały szereg szczegółów Jego męki zostało przepowiedzianych, ale to nie jest tak, że dlatego umarł, że było tak o nim przepowiedziane. Tylko jest tak, że przyszedł, żeby dobrowolnie poddać się tym potwornym mechanizmom nienawiści i wszelkiej różnej ludzkiej ciemności, jaką my swoim grzechem potrafimy z siebie wydobyć. I odkupienie nas na krzyżu polegało na tym, że On nawet wtedy był cały bez reszty przeniknięty miłością, cały bez reszty oddany swojemu przedwiecznemu Ojcu, nawet w tamtym momencie potwornej ciemności z wnętrza której wołał: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. On był cały, cały yy, yy, przeniknięty miłością yy, także do nas, których dobrowolnie wybrał sobie za swoich braci i siostry. Przecież to, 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 to nie jest tak, że On z natury jest naszym bratem. On postanowił być jednym z nas, On postanowił być naszym bratem, postanowił nas, w nas uznać swoje siostry i, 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 i swoich braci. I zresztą to bardzo Wyraźnie Pan Jezus podkreślał zarówno słowem, jak zachowaniem. Słowem to na przykład mam moc życie moje oddać, mam moc je znów odzyskać. Nikt mi go nie zabiera. Ja je dobrowolnie oddaję. A czynami podkreślał to w ten sposób, że różne zamachy na jego życie okazały się nieskuteczne, a dlatego, jak to ewangelista krótko powiada, bo nie nadeszła jego godzina, bo jak to dzisiaj z kolei czytaliśmy, dlaczego go nie ukamienowali, bo ja zaraz szybciutko, no, bo on uszedł z ich rąk, prawda? W, czy, czy, czy w, podczas opisu jakiegoś innego zamachu na Pana Jezusa, on przeszedł między nimi i sobie poszedł. To, znaczy krótko mówiąc, ta suwerenność Pana Jezusa wobec własnej śmierci jest w Ewangeliach niezwykle mocno podkreślona. On pod tym względem jest jednak no, zdecydowanie inny niż my. To znaczy jest najprawdziwszym człowiekiem, ale który nie przestał być Synem Bożym. Zatem, zatem jeszcze powrócę do początku mojej homilii, mianowicie kiedy wrogowie Pana Jezusa już porwali za kamienie. To nie była tylko decyzja, to już było rozpoczęcie tego, prawda, tej egzekucji, jaką chcieli dokonać. Porwali za kamienie. Pan Jezus spokojnie im odpowiada: ukazałem wam wiele dobrych czynów pochodzących od Ojca, za który z nich chcecie mnie ukamienować. I no, no dobrze jest zobaczyć w tym opisie samych siebie, że, że a czasem nawet może jakieś światło łaski Bożej nam pozwoli przyłapać się na tym, że się zachowujemy tak, jak tamci wrogowie Pana Jezusa. No na szczęście nie nieustannie, ale no, no myślę, że niestety nieraz przyjdzie nam się na tym przyłapać i wtedy tym więcej się nawracajmy, tym więcej dziękujmy Panu Bogu za to, że dał nam swojego Syna. Dziękujmy Synowi Bożemu, naszemu współbratu, ale współbratu z miłosierdzia, ze swojego miłosierdzia postanowił być człowiekiem i naszym współbratem. Dziękujmy za to, że Dokonał naszego odkupienia, że Wielki Piątek, że Wielki Piątek wśród no, największej nawały ciemności okazało, okazało się, że miłość jest potężniejsza. Okazało się, że krzyż Jezusa poniekąd z natury swojej, właśnie z powodu tego, że, cał, że to, to postawa cała przeniknięta miłością, że krzyż Jezusa jest przepełniony zmartwychwstaniem.